Już po raz kolejny, ale i ostatni odbyła się coroczna impreza Dodać Skrzydeł, czyli nasze kępińskie Kilimandżaro, organizowana na lądowisku w Klinach koło Kępna. Jej organizatorem był Zespół Szkół Specjalnych w Słupi. Ostatnia impreza z tego cyklu organizowana dla dzieci niepełnosprawnych poświęcona była pamięci zmarłego niedawno majora w stanie spoczynku, pilota Janusza Smiatacza, który był głównym pomysłodawcą wydarzenia.
Chcemy po prostu, aby ten dzisiejszy piknik zamknął pewien etap.
Aby uczcić pamięć Janusza Smiatacza, na tę okoliczność przygotowana została specjalna publikacja z pamiątkowymi zdjęciami z poprzednich edycji, a także film, który został zaprezentowany podczas otwarcia imprezy. Przygotowano też wystawę zdjęć, która cieszyła się sporym zainteresowaniem. Przypomnijmy, że ideą corocznej edycji Dodać Skrzydeł jest wykonywanie krótkich lotów nad Kępnem i okolicami z osobami niepełnosprawnymi na pokładzie, a także przede wszystkim integracja dwóch światów, spotkanie, rozmowę i łamanie barier. W sobotnie przedpołudnie i popołudnie pogoda dopisała, a chętnych do latania jak zawsze nie brakowało. Oprócz tego na wszystkich czekało sporo atrakcji. Było malowanie twarzy, wspólne zabawy i grillowanie. I choć była to już ostatnia tego typu impreza, humory dopisywały, bo to przecież tylko koniec jakiegoś etapu.
Nie przestajemy na działaniach dla dzieci. Myślę, że narodzi się inny pomysł, który równie będzie atrakcyjny jak dzisiejsza akcja Dodać Skrzydeł, czyli nasze kępińskie Kilimandżaro.